Papa!
Jeździmy. Wojtek,
Papa! Papa, Marian!
Ciocia sobie nagrywa.
Ciocia sobie nagrywa. Pakujemy się. No i właśnie powiedzieliśmy wszystkim papa i lecimy na Gdynię. Wypływamy na prom jutro o 9:00, ale wyjechaliśmy już teraz, żeby się nie spóźnić.
Różnie to bywa.
Jest godzina 19:46, mamy 18 stopni i pokazuje nam, że na promie będziemy, nie wiem czy widać, o 21:26, więc będziemy mieli równo 12 godzin, no 11,5 przed samym odjazdem. Cieszycie się, dziewczynki, że wracamy do domu?
Nie.
Nie? A ty się cieszysz, że wracamy? <laughs>
No wystarczy już urlopu, nie?
Byliśmy praktycznie 2 miesiące
No.
z tą przerwą, 3-tygodniową przerwą w Chorwacji i już wydaje mi się, że musimy wrócić do normalności.
O. Wystarczy urlopowanie. Czas popracować teraz troszkę.
Se odpoczywaliśmy, se podróżowaliśmy, se teraz popracujemy.
Dokładnie.
<laughs> Dobra, se teraz jedziemy na prom. I proszę Państwa, dojechaliśmy. Port Gdynia i nasz zestaw. Idę się zapytać, czy jest szansa, żebyśmy pojechali tym o 23:00. Czemu się nie chce włączyć? Halo? Jest 21:40. I zobaczymy, co mi powiedzą.
Ale coś mi się wydaje, że nie wyjdziemy. Przed chwilą pan z ochrony chodził. Udawał, że mnie nie widzi, ale wszystko jest zamknięte. Okej, trudno. Aha, już wiem dlaczego. Bo dzisiaj nie ma tego nocnego rejsu. O 23:00. No dobra, czyli wszystko się wyjaśniło. To będziemy spali gdzieś tutaj. Tak sobie dzisiaj spaliśmy. I tu już są ludzie, czekają w kolejce na wjazd.
Za bileciki do kontroli.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w kolejnym dniu. Spaliśmy, wyspaliśmy się, albo i się nie.
Wyspałaś się? Ja się nie wyspałem znowu.
Nie wiem. Ale lecimy już ustawić się w kolejkę na prom.
No, już wszyscy stoją.
Te.
Jeszcze wszyscy nie, jeszcze dojeżdżają co chwilę cały czas.
A dzień dobry z rana, z rana.
Rano, jak śmiedzę.
Jest godzina 7:42 i 21,5 stopnia.
Oj.
Ale super, akurat lato jak wyjeżdżamy. Dobra, stoimy w kolejce. Ahoj przygodo.
O chuj, o chuj.
Znowu płyniemy Ebbą.
Red Bull.
W tamtą stronę płynęliśmy Ebba i ten też płyniemy Ebba.
No.
No.
Dzień dobry.
A do czego tego?
Dziękuję, do widzenia.
I wjeżdżamy.
Bo miałam tyle pieniędzy.
Szefuńczu.
Mam jechać do końca?
Mamy jechać torami. Jak te wszystkie tiry stoją, mówi? <laughs> Nie. Okej. To za trochę postoimy.
Jesteśmy. Tym razem jesteśmy na niebieskim.
Na.
Na niebieskich schodach. Bierzemy nasze karty pokładowe. I idziemy dalej spać. <laughs> Mały dzień świra. Znowu pokazujemy, gdzie stoimy. Kabinka 8124 na pokładzie 8. To idziemy. Trzeba wcisnąć guziczek. Wciśnij, Miśka, ten guzik. A zaczekaj, aż się zamkną, wiesz? O, brawo. I musimy iść na pokład 8.
Idź, idź, idź. Szybko.
Na górę.
Na górę.
Właśnie nasze kabinki nie są jeszcze gotowe. Jeszcze nie. <laughs> Patrzcie, jakie dziewczyny mają dzisiaj śniadanie.
Cukierki. Tutaj.
Mega, co?
Jeszcze tam mam worek od babci. Kwaśne są.
Zjedz z Nikolą kilka. A my kawusie.
Kwaśne.
Sypniemy się.
Mi się bardzo kwaśne.
Ciekawe.
Są bardzo dobre.
W oczekiwaniu na kabinę.
Tak.
Widać, widać, Nikola.
Kwaśne, kwaśne. Lubię tak.
No.
Mam kota.
Idź mi się przybij piątkę. Tym razem jest z oknem. Pancia po lewej stronie będzie. Wiesz, że to jest lewa?
Tak.
Tak.
Nie. Tu. A.
A ostatnio tutaj mieliśmy przecież, nie? Z tej strony.
No.
No. Trzymajcie bileta.
To jestem, jestem, jestem. Jak się robi?
Przyłożyć trzeba.
Aha. To.
O, lokatory mamy.
I patrz, patrz co, to się zamknąć.
Mhm. Przyciemnić, żeby...
Au. Ja tu będę... O, trochę jasno.
Ja będę spała u góry.
I taki sam standardzik, nie? Mamy też jeszcze raz telewizor.
Telewizor.
Wszystko takie same chyba, co?
Mama, patrz.
No, to ja. Czekaj.
Mama, patrz.
Czekaj, Nikola.
Tylko okno zamiast obrazu.
O właśnie, wtedy mieliśmy obraz, teraz mamy okno.
A to jest...
Też z takim widokiem.
Mama.
Obraz
A kakao. A
też był z takim widokiem.
nie jestem z urywkami.
Nie z ciężarówkami, ale morze było.
Nie z ciężarówkami.
I statek.
No. Ja idę spać.
Dobra. Idziesz spać.
Idę spać. Ja będę spać.
Emilko, zostaw słodycze, tak?
Tu będę leżeć. Dlatego musisz wyciągnąć.
No, pomożesz tacie? Pomożesz tata po jej?
Tylko dziury nie zróbmy tak jak ostatnio.
Aha, dobra. Ja też chcę spać.
Dla ciekawostki jeszcze chciałam pokazać te łóżka, że są spięte takimi pasami. Znaczy pościel jest spięta, nie może nie łóżka.
I da się... I poduszka.
I barierka.
Są nawet ręczniki spięte. Tutaj, bo...
No, to nie ten.
To nie na pewno.
Patrzymy, właśnie ktoś dojechał, jest za... Czemu ten teraz zegarek się nie chce włączyć? Za 10. I ktoś na ostatnią chwilę przyjechał i zastanawiamy się, czy wpuszczam, czy nie wpuszczam. Jest napisane, żeby stawić się co najmniej godzinę przed.
Godzinę?
Mhm.
Naprawdę? Zobacz jak...
Wpuścili czy nie wpuścili?
Na 100%.
Ja nie widzę. Dobra, to my sobie pochillujemy i za chwilę...
Ja oglądam.
A to ty włączyłaś telewizor, się przestraszyłam. I za chwilę włączymy timelapsa z tego, jak odpływamy. Miłego oglądania.
<laughs>
<laughs>
Dzień dobry panie i panowie, mówi kapitan Marek Czapiewski.
Pan i panowie.
W imieniu Stena Line oraz całej załogi witam państwa na pokładzie promu Stena Ebba. W tej chwili kończymy załadunek samochodów oraz embarkację pasażerów pieszych. Przygotowujemy statek do wyjścia w morze. Za kilka minut odsumujemy od nabrzeża do portu w Karlskronie dopłyniemy o godzinie 18:30 zgodnie z rozkładem rejsu. W czasie podróży spodziewamy się dobrej pogody z południowo-wschodnim wiatrem wiejącym z prędkością 6 metrów na sekundę.
Tam.
Cieszymy się, że wybraliście Państwo Stena Line, a ja życzę przyjemnej podróży. Dziękuję.
Zwierzątko zdechło.
Brawo! Weź paluszkiem jeszcze.
Bo to gdzieś tutaj.
Ha. Jeszcze tu? O, już się nie udało.
Nauczyłaś się? Proszę mi dziś nauczyłaś?
Mi się nie chce tak mocno.
O, brawo ty.
Palec na palec.
O.
Nie jest takie łatwe.
Się bawimy niż dzieci.
Mam.
Proszę, młodszy kolega ma.
O.
Oj.
To jest zgad, co to jest?
Małpka. Co to jest?
Małpka.
Małpa.
Opa. Możesz na rączkę założyć. To jest koleżanki małpka.
Twoja biedronka.
Ma.
To jest twoja biedronka.
To już wszystko zauważyło.
No to idź po nią.
Dobra, uciekam, uciekam na chwilę. Proszę, biedroneczka dla ciebie, czy tutaj dla taty?
Niech będzie. No wiesz.
Chcesz na rączkę?
Ja ci zgadłem.
Dobra, ale jak coś, to zobacz. To tak się zakłada tu. I tu możesz obwiązać wokół główki, okej?
Jestem ośmiornicę albo małpę.
Proszę.
Co się mówi?
Oj. Co? A ja wiem.
Poproszę chusteczkę. Dziękuję.
Tak trzeba. Ja jestem fatalna.
Nie mają być człowieku.
No spróbuj sam.
Ja nie potrafię.
Ja też nie.
Ja już kiedyś próbowałem. Brawo, brawo.
Dziękuję. Dobra, to gdzie masz tatusia?
<laughs> Do cyrku by cię wzięli od razu, <laughs> jakbyś poszła na casting. <laughs>
Latające talerze.
Oj. Małpka.
Małpę.
Co się mówi?
Dziękuję. Patrz. Moja małpa uśmiechnięta.
<laughs>
Może być? To tu może się postawić.
O nie. Buzię mogę się narysować.
Masz małpkę?
Buzia, tak. Małpa mi pękła i trochę skrócona jest.
No. No musisz sobie dorysować minkę tutaj, no.
No buzia mi pękła.
Czemu mi uciekłeś z środka?
No to dorysuj sobie.
No tak jest. Nie jest. Buzia mi pękła. Dobra. Nikt nie będzie miał taką ładną małpkę jak ja.
Mhm.
I-16. I jak Irena, 16.
16, masz 16? Nie.
The next number.
Nie, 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 to nie jest 16.
I-30. I jak Irena, 30. 45.
45 masz?
The next number O70.
Chyba nie.
O jak Olga, 70.
To ile masz?
Mało.
50. Ja mam dużo, mam najwięcej.
Masz 70, brawo.
Another one. I-27.
20.
I jak Irena, 27.
Mi brakuje 3, tobie?
And 44. Zapraszam. Robert, podwójny bingo 7 3, musisz sobie lepiej 3.
O, ktoś miał bingo.
Hello, hello.
O, mi 3 brakło, a tobie?
Też.
I 5.
Też 3? A tobie?
Nie powiem. No pokaż. 4.
Dobra, już właśnie był komunikat, że za chwilę musimy...
Jechać, widać mnie tam.
Widać, aha.
Widać mnie.
Będzie ci widać?
Widać.
A, to nie musiałam tyle majtać rano. Dobra, za półtora godziny będziemy dobijali do portu i prosili o opuszczenie kabinek. To, co ja zauważyłam, tutaj było napisane, że jeżeli jesteśmy gościami tej kabinie, to mamy wliczone śniadanie. My niestety na śniadanie się nie załapiemy, bo płynęliśmy w dzień. Chyba że było śniadanie z rana.
Nie wydaje mi się, że to nocne jest.
Nie, nie mam pojęcia. Ale w każdym bądź razie już powoli. Ciebie też widać.
Zbliżamy się.
Zbliżamy się, już tam troszkę widać ląd. Chcieliśmy tylko powiedzieć, że ta podróż w tą stronę była o wiele przyjemniejsza. Było więcej animacji, były animacje dla dzieci.
I był taki pingwinek, który przyszedł i nie wiem, no i przyszedł normalnie. I tak. I coś tam.
Witał się, przybijał piątki. Skończyliśmy na tym, że było też na przykład z atrakcji dla dorosłych było bingo. Jak w tamtą stronę płynęliśmy, to nic takiego nie było. Więc tutaj sobie trochę dziewczyny coś tam porobiły na tych animacjach i też pograliśmy w bingo.
Kto wygrał?
Dobra.
Pokaż, jak ja zrobił.
Pan.
A chyba panie zbliżają się. Dobra, my się powoli pakujemy i będziemy lecieli do samochodu.
Szybko raczej pakowujemy.
Pa!
Jesteśmy już w samochodzie.
No.
Czekamy, aż nas
18:30. Punktualnie.
wypuszczą.
Będziemy jechali
Tylko trzeba...
do domu.
No, z tego trzeba...
Niby ma nam to zająć 5 godzin 51 minut.
Dobra, idziemy. Ostatni! No, wcisnęłaś mu.
531 km, 21 minut po 12. Mamy być niby w domu. Zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości.
Ja stawiam na trzecią w nocy.
Trzecia?
No.
Nie, nie będzie aż tak źle.
Nie będzie?
Nie, mi się wydaje, że tak
Ostatni raz, ostatni, dobra.
Na którą stawiasz? Ostatnio przegrałaś chyba, nie? Nie.
w pół do drugiej.
Czy ja przegrałem?
To jest człowieku nie myśl.
Poza kamerą wygrałam, bo ty powiedziałeś coś innego, a później się odmieniłeś.
Odmieniłem.
To <laughs> zmieniłeś zdanie. Czekamy i później śmigamy do domu.
Ja się zamotałem jak słoik ogórków.
O Jezus Maria.
Prom odpłynął już, no masakra.
I w końcu w domu w Szwecji. Kontrola.
O.
Ciekawe, co sprawdzają, czy na trzeźwość, bo niektórzy kierowcy na pewno nie mieli 00. Jak oni o godzinie byliśmy o wpół do dziewiątej na promie, to oni już po drugim, trzecim piwku walili.
No nie. Dokładnie.
Więc ja się...
O 8 rano, nie? To jest po prostu jakiś... Ja nie wiem, jak tak ludzie mogą, nie?
No mogą!
Ale to jest po prostu jakieś niepojęte. O 8 rano, żeby piwo pić. Co to za przyjemność w ogóle jest, nie?
No.
Yeah.
No zobaczymy.
No i teraz losowanie robili, kto ma zjechać samochodem, nie? Dobra, to ja zjadę. Dobra, nie, to ja zjadę. Dobra, ty jedź północy, ja się prześpię i ja będę dalej jechał, nie? Ja.
No.
Ani jeden nie jest trzeźwy, na pewno, nie? A kontrola jest. <laughs>
Zobaczymy, na co jest kontrola, bo może być kontrola, co przewozimy, albo kontrola właśnie na trzeźwości.
No, jakby była na trzeźwości, to było śmieszne.
I jesteśmy w Szwecji oficjalnie. Coś tu jeszcze można zobaczyć?
Teraz musi być takie pam, pam, pam.
A nie, to było od radia. Dobra. Dalej czekamy. A stoi tam pan przy kontroli, ale widzimy, że nie wszystkich bierze, tylko wyrywkowo. Każe dmuchać. Zobaczymy, czy Krzysztof będzie dmuchał.
Mogę dmuchać, ja nic nie piłem, no.
A, pytają się, co ma w tym.
I co, na którą ty zjedziesz teraz rajkę? Bo te z wszystkich rajek łączyły się w dwie, tak?
No to się łączy dwie i to się jedno.
Mhm.
A co tutaj zjadę, nie? Pojadę do innego pana.
To szły normalnie.
Otwierają tiry, co ty gadasz? Zobacz. Tule sprawdzają tiry, nie? Oho.
Patrzą.
No.
Dawno nie mieliśmy takich kontroli.
Czy nie przewożą uchodźców, nie?
Uchodźców.
No tak.
Co to jest uchodźców? Nie wiem. Daddy.
To tak sobie stoimy, jest już 18:55.
Tu z Ukrainy następny tir stoi, no. Pół godziny, <coughs> pół godziny już stoimy.
Trochę wolno idzie.
O, ty chcesz się cofać. No możemy mieć chyba, nie? Możemy mieć.
Ja.
Hallå, tja.
Läget?
Det är bra.
Gött, och ni är på väg hem antar jag.
Ja, vi var på lång semester.
Ja.
<laughs>
Har ni campat i Polen eller?
Ja, och ja, vi var i Kroatien också.
Eller har ni varit runt Kroatien?
Ja.
Hur funkar det med camping i Kroatien?
Ja, det var...
Det funkar jättebra, men vi var innan översvämningar och det här
Det gör det?
Ja.
dåliga väder.
Ja just det, det var sån kaos där med.
Så vi var 3 veckor där, så det var jättebra faktiskt.
Okej, hur många är ni? Det är du och två ungar.
4.
Inga katter, inga hundar.
Ja. Nej, nej, nej.
Nej.
Har ni handlat någonting? Alkohol, cigaretter?
Ja, jag har 4 pack öl och fyra vodka.
Ja, det är ju inget. Inga mängder. Nej.
Nej, nej, nej. <laughs>
Nej. Kör lugnt.
Ja, bra, tack.
Det var lite märkligt att se en husvagn här.
<laughs> Ja, ja, det är bra.
Kör lugnt.
Hej.
Hej. Okej, przyszliśmy. Bez blosania, bez niczego.
Pan się pytał, co robiliście w Polsce, w Chorwacji i tak dalej, bla bla bla, zagadywał.
Bla, bla, bla.
A nic innego się nie stało.
Nie. I jedziemy sobie teraz.
Teraz.
5 godzin 47 minut.
Czas się przesunął na za 15 pierwsza w nocy już.
No.
Fajnie, fajnie.
Ach.
Będzie ciekawie. Pokazuje nam paliwa, że mamy wystarczająco 510 km, mamy 510 do domu. Czyli na suchym zbiorniku powinniśmy dojechać.
Na oparach.
No, ale nie dojedziemy.
Czemu nie?
Nie starczy, na pewno nie starczy.
Dobra.
O Jezu, jak ciemno.
No, chama się będzie pchał, nie?
Jest 1:28, więc nie wygrałam na naszego zakładu. Nie jesteśmy w domu o 1:30. A od godziny stoimy właśnie w takim tutaj koreczku. Z trzech pasów się robi jeden. I oczywiście wszyscy muszą jechać do końca.
Oczywiście.
Ale jeszcze jakieś 40 minut. Miejmy nadzieję. I będziemy już w domu.
No. Dużo robią asfalt.
Gdzie robią asfalt?
No, robią, zobacz, coś tam jeszcze.
Teraz się przygotowywują. Akcja gruba będzie, jak w końcu ruszą. No i proszę Państwa, jesteśmy już w domu. Ciemno. Co mam kosze wystawić? I mogę powiedzieć, że jest 2:13, 14,5 stopnia, a za nami 5836,7 km. Możemy doliczyć jeszcze przejazd ze Szwecji do promu
To jakieś
i wokół komina w Polsce,
1000 kilometrów, jakieś 6, no 7 tysięcy prawie kilometrów zrobione, można tak powiedzieć.
czyli 6.
Nie mieliśmy skasowanego, nie patrzyliśmy od początku, także nie wiemy ile do końca, ale tak mniej więcej 7000 kilometrów przez całe wakacje zrobione jest.
Dobra.
My jesteśmy zmęczeni, padnięci i idziemy spać. Jutro to zrobimy resztę.
Tak, do jutra. Dobranoc.
Bye.
Wszędzie pajęczyny tylko.
Gdzie?
Co?
No?
Pajęczyny mnie oblazły, co?
Nie byli u nas 2 miesiące prawie, to mają prawo być.
Ale puste.
Ale pusto!
Tak, balony zeszły.
Balony zeszły.
No, pusto, pusto.
Wow, coś żyje. Jest jedna, dwie. Dobra, dwie mamy, dwa żyjątka mamy.
Nie, tam jeszcze coś
Dobra, coś tam się jeszcze rusza. Trzy żyjątka mamy.
To trzeba posprzątać.
No,
Ale czarne.
Nie.
Dobra, idziemy po kołdry.
Będziemy mieli co robić cały tydzień, nie?
Ja nie idę.
Idziemy spać.
Kołderki gdzie macie?
Dobranoc. Już teraz naprawdę dobranoc.
Ja chcę sobie.